Kochani,
Cześć wszystkim, zgadnijcie, kto znowu do Was mówi.
dzisiaj mamy kolejną rywalizację zdrapkową i mamy tutaj zdrapeczki za osiemdziesiąt złotych, mamy za pięć złotych ekstra pensję, siódemkę, neonową siódemkę, białe złoto, moje siedem siedem i szalone zakupy, a za dyszkę mamy pół miliona w diamentach. Zobaczymy, kto tym razem wygra, bo ostatnio wygrała Kamilka.
I coś czuję, że dzisiaj też tak będzie. Dzisiaj zdrapki kupowała Justynka, co prawda. I nie chciała się ze mną do końca podzielić, ponieważ ja chcę mieć swój wkład, czyli zapłacić za zdrapki, żeby główna wygrana była moja, więc na pewno coś w tych zdrapkach jest.
<laughs> Jak to? No to tak się umawiamy, tak?
Czyli y, rozumiem, że już są moje.
Tak, te są twoje, te są moje.
No i fajnie.
Dobra, zaczynamy od ekstra pensji. Kamilka tu, Justynka tu.
trzy, dwa, jeden, run.
Tak, bo to jestem ja jak coś, tu. <laughs> A tu jest Kamila i my w sumie nigdy nie mówimy.
No to na pewno widać po palcach, bo ty masz takie długie i szczupłe, a ja mam takie <laughs> krótkie i mniej szczupłe. <laughs> A ja mam ładne liczby, na pewno zaraz coś się trafi.
Ja też mam ładne.
Tylko dzisiaj nie... A nie masz tego nożyka, bo ja widziałam, że na tym ostatnim to tak zasłaniałaś tym nożykiem bardzo.
No bo to w ogóle nie widać jak ja ten, bo no tutaj przepraszam was, ale troszkę zasłaniam niestety jakoś tak.
Hmm, mam ekstra pensję po raz pierwszy, czyli szukam po raz drugi. Na razie mnie stalkują, jak to mówi moja siostra. Czyli wszystko mam obok, mam łoboki.
Mnie też stalkują.
Cholera, ostatnia szansa. trzydzieści cztery. Jej, wiedziałam, że będzie. A zdrapki generalnie kazała siostra mi sobie wybierać, bo ona kupiła komplet podwójnie tych zdrapeczek. I mówi, wybierz sobie zdrapki. No i sobie wybrałam.
Ja mam pusto.
Mm.
Czemu mi wybrałaś wygrane? Powiedziałam ci, że ja jestem na dnie, muszę się odbić.
Przepraszam, ale ja lubię wygrywać.
Zdrapujesz od razu?
Tak, piąteczkę.
Wow! Ekstra. Tutaj będą.
A, dobra. S, S, S. I gdzieś tam jeszcze będzie jedno S.
Tak, zgadza się. Dobra.
Dobra, mamy to.
Dobra, teraz siódemeczka i to szybciutko szukamy siódemeczki.
A, położyłaś mi. Aha, siódemki się szuka, bo ja nie wiem, czy ja drapałam, tak szczerze mówiąc.
Tak, szuka się siódemki. Ona jest taka, że poznasz, że to wygrana.
To spoko. To fajnie, że nie znowu, że te liczby, liczby, tylko liczby.
No ale bardzo szybka zdrapka.
Tej jakoś bardzo nie czuję.
Niestety nie mam.
A ja już prawie jestem na końcu i też nic nie mam.
Dobra, przegrana.
Dobra. Czyli ta przegrana.
I tutaj też szukamy siódemki albo diamencika. Ja jeszcze nigdy diamencika nie znalazłam.
A ja na razie wydrapałam trzydzieści złotych, ale to chyba nie to, bo ja nie wiem, gdzie są te liczby. O, siedem? Przepraszam, kochanie.
Tak! No.
Znaczy nie zrobiłam tego specjalnie.
Wiedziałam, że tak mnie zrobi.
Gdzie mam szukać tego? Czekaj, bo tej nie znalazłam.
Widzicie, jaka to jest wyrodna siostra? Wszystko mi zabierze.
Czekaj, ja teraz w środku.
Wszystko. Jest tak zachłanna.
Cicho, bo muszę podglądać, muszę ściągać. Zupełnie inaczej niż w szkole, bo to zawsze ode mnie ściągali.
Mm. Mm.
No przepraszam, no jakoś nie pomyślałam o tym, żeby coś dla ciebie zostawić. <laughs> <laughs> Może next time. Już mamy eskę, więc nie wiem, wy pewnie wiecie, ja nie wiem. I mamy kolejny zwrocik.
Dobra, dobrze, że chociaż tyle jest. Bo w sumie to pani podawała zdrapki, więc są raczej po kolei.
A ja zacznę od mnożnika. Razy jeden. Chyba zawsze w sumie, jak mam białe złoto, to mam razy jeden mnożnik.
No to pewnie coś wygrasz, a ja też mam razy jeden.
Nie, nie, nie. Ostatnio, ostatnio jak miałam razy jeden, to chyba nie wygrałam. Chociaż nie pamiętam. Bo powiem wam, że trochę się znowu wkręciłam przez moją siostrę w drapanie. W ogóle, ojejku, już mam kontrolną jakąś. Musicie mi wybaczyć, ale ja się muszę...
O, a ja już mam oboki. O, mam wygraną, w końcu ja.
O, widzisz, jednak coś ci zostawiłam. <laughs> A w ogóle po kolei mamy zdrapki, czy niekoniecznie?
Tak, bo pani, nie wszystkie, ale pani dawała i raczej są po kolei.
Po kolei. Dobra. W każdym razie wkręciłam się znowu w zdrapki, bo już tak długo nie drapałam i teraz drapałyśmy raz, drugi.
Jest mi tak niewygodnie.
I teraz mi się znowu chce drapać.
<laughs> Nie, nie mam jak drapać.
Moja siostra ponownie wkręca mnie w hazard. Ja nie mam nic, więc...
Dobra, nie śpiesz się tak, bo ja nie mogę tu drapać.
Ale mamy dzisiaj dużo drapaków do wyboru.
Dobra, ja mam dwójkę i pod dwójką mam dyszkę. Super.
Naprawdę?
Tak, i co?
Ej, to jesteśmy na zero na razie, w sensie...
No. Idziemy łeb w łeb.
Jeżeli chodzi o wartość, to tak. Ja mam tylko jedną, gdzie są inne kontrolne? Nie mogę nic znaleźć. Może jednak ci przeoczyłam. Dobra, mam już.
Tutaj masz B C.
Dobra.
Fajnie, to jest moja wygrana razy jeden.
Bo ja za każdym razem, jak do kolektury...
Zacznijmy od bonusa, dobrze?
Dobra. Ja mam różyczkę.
Gwiazdkę. A ja też.
To proszę o drapaka, bo ja mam tendencję również do...
Ty masz siódmą zdrapkę.
Tak, siódmą.
A moje siedem siedem się nazywa. To będziesz miała pięćdziesiąt złotych. Co ty na to?
Dobra. Zgadzam się. Me gusta.
Me gusta twoje usta.
Me gusta moje usta może być.
I co, już masz całą zdrapkę pełną?
Łobok mam na razie.
Aha. Ja też.
Ja zawsze wszystko niestety gdzieś wrzucę i później nie wiem, gdzie mam. I dzisiaj siostra przyjechała i znalazła, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, sześć drapaków. Także w razie gdyby któryś nie drapał albo okazał się nieszczęśliwy, można sobie wymienić. No i gdzie jest to moje pięć dych?
Nie wiem. A moje?
Ej, zapeszyłaś. Nie mam.
Dobra, odsuń się, daj mi to normalnie zdrapać, bo przecież nie idzie mi.
Dobra, ja szukam kontrolną. Bo może jestem ślepa, chyba trochę potrzęsłam.
Niestety nie mam nic.
Gdzie są kontrolne?
No na dole pewnie tam, gdzie jest miejsce.
Y mam.
A ja brr, brr.
U, nie ma nic, niestety.
Lipa.
Szalone zakupy. Nawet mi się podobają. Ja jestem zakupoholiczką podobno.
Podobno.
Ej, bonusy są jakieś? Ej, tego chyba też nie drapam.
Tak, musimy znaleźć kwotę w bonusie.
Dobra, to szukam. Mam worek. To mam worek pełen kwot.
Ja nie mam.
I monetę. Worek pełen monet.
Dobra, a tu standard.
I standardowo liczby. No dobrze, to zróbmy to. Ale cieszę się, że coś wygrałaś. Bo jak już mi tak zaczęłaś jęczeć, na początku nie chciałaś mi sprzedać tych zdrapek, żeby mogły wy...
Ja bym chciała tysiąc złotych.
Mam już wygraną. Przepraszam. Ale jakoś tak się ucieszę.
Ta!
<laughs> Tak, nie wiem, jaką, ale już mam dwójeczkę.
Ja cię kręcę. Jeszcze?
Nie wiem, ale już, ale już tak myślałam.
Nie. Teraz tak zaczęli robić, trollować, że...
I powiem ci, że, i powiem ci, że żebym się wystraszyła, jakbym tak miała całą zdrapkę pełną, że znowu ci zabrałam. Ale cieszę się, że chociaż masz tą dyszkę, że chociaż przez chwilę byłyśmy Na równo. Bo już było mi trochę głupio, że ci zabrałam te zdrapki, tak jęczałaś, nie chciałaś mi ich oddać, bo mówisz, że ty musisz zarabiać. Ale w sumie też muszę, każdy musi, nie?
Nie rozumiem, o, co, o czym ty mówisz do mnie.
<laughs> Jak zawsze.
Dobra, już drapałaś, bo ja nie mogę drapać tutaj.
Tak. Zdrapałam, już poczekam na ciebie i zdrapę swoją wygraną.
dwadzieścia osiem i trzy. Nie mam nic.
Trzy, dwa, jeden.
D S.
Piąteczka. Kolejny zwrocik.
No i dobre i to.
Czyli piętnaście do dziesięciu, bo...
I ostatnia zdrapka to pół miliona w diamentach.
A ta, która mi się bardzo podoba wizualnie, bo ostatnio źle policzyłam, chyba pomyliłam się o złotóweczkę na lotkach, bo standardowo, bo standardowo yy, policzyłam każdego lotka po złotówie, a w jednym były dwa.
O czym ty mówisz?
O, po naszym poprzednim filmiku, że strzeliłam gafę i źle policzyłam, bo miałam dwadzieścia osiem złotych wygranych, a powiedziałam, że mam dwadzieścia siedem.
A.
Także chciałam sobie dopisać. Kurde, ja nie mogę trafiać w cyferki, wiesz?
Dobra, dawaj tutaj, żeby było widać. Dobra.
Ja to szukam znowu. Ostatnio nie wygrałyśmy nic, nie?
piętnaście trzy.
A w obu nie było nic. Jezu, już mam.
O kurde.
Ona mnie, ona mnie chyba dzisiaj <laughs> zamorduje.
Ja też chcę.
Ja już chyba... <laughs>
Daj ta, daj ta!
Ja, ja już chyba wiem, dlaczego ona nie chciała mi oddać tych zdrapek, bo ona chciała, żebym po prostu ja zdrapała na jej pulę i mi wydrapała wygrane.
Daj ta mi! Tak! <laughs> Dużo. Daj ta pieniądz.
No jakby tutaj było więcej niż zwrot, no to byłoby fajnie w sumie. Bo na razie same zwrociki. O, druga. To już będzie więcej.
pięćdziesiąt złotych będziesz miała tu.
Uhu.
Bo patrz, jaki numer paczki właśnie bardzo mi się podobał.
Jaki?
zero siedem dziewięć zero zero dziewięć.
Tak, ładny, no. Weź mi nie rób... O, a trzecia?
No mówię, będzie pięćdziesiąt albo i więcej. Ja pierdyle.
Jest czwarta, trzecia, czwarta, już nie wiem, która, ja już nie mogę liczyć.
Pie- będzie...
Już mi się język plącze.
sto złotych będzie.
Przestań, bo się już podnieciłam.
Ja pierdolę.
<laughs>
No ja oczywiście nie mam nic.
Przepraszam, no. Podzielę się z tobą. Albo na następny draping ja kupię zdrapki. Deal?
Nie.
Ej, już teraz nic nie mam, widzisz? Jak już się podnieciłam.
Będzie. No to będzie pięć dych. I tak, kurczę, super by było.
Pewnie, że tak. O, jest chyba ta piąta już teraz. Tak mi się wydaje, bo były cztery do tej pory. Widzicie w ogóle? Widzicie chyba, mam nadzieję. dwadzieścia sześć nie mamy.
A nie miałam brać tych zdrapek, dobrałam je.
dziewiętnaście. trzydzieści dwa. Cieszę się, że coś wpadło, bo one tak mi się podobają i jak ostatnio nic nie było, to byłam troszkę zawiedziona.
Dobra, ja nic nie mam.
Dobra, to jak siostra nic nie ma, to słuchajcie, ja drapę. Pierwsza była jedenasteczka.
Tak, u mnie pusto.
Pod jedenastką mamy dyszkę.
dwadzieścia, nie, dziesięć.
Później było, możesz mi pomagać troszkę, siedemnastka, pod którą mamy drugą dyszkę.
Dawaj.
Później była jedyneczka, czyli trzecia dyszka.
Uuu.
Yy, pomagaj mi, bo ja już straciłam rachubę.
Uuu. No szukaj, twoja wygrana.
No, szukam, szukam i mi nie idzie.
No, zgubiłam!
Miałaś coś jeszcze?
Mam nadzieję.
dwadzieścia dziewięć.
Naliczyłam pięć, więc jeszcze jedno znajdź mi, proszę.
trzydzieści cztery nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, dziewiętnaście nie ma, trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści trzy nie ma, trzydzieści siedem, osiem, gdzieś po drodze zgubiłaś coś. Tu dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, dwa, pięć, szesnaście.
Możliwe. Ach, tak, to prawda.
Uuu, mamy pięćdziesiąt złotych.
Trzeba Tak jest. Ja jestem, słuchajcie, jak ja się cieszę.
Słuchajcie, to dzisiaj nie jest wynik taki zły.
Ekstra. Ja jestem na plus. <laughs>
Robimy podsumowanie szybkie. Tu mamy pięćdziesiąt złotych w tej zdrapce. Brawo! Tu mam dziesięć, to jest sześćdziesiąt.
Ale nie mieszaj swoich z moimi. Będą swoje tam.
No dobra, to ja mam dziesięć, a tu proszę.
<laughs> Proszę, proszę tutaj nie do moich zdrapek nie przyzwyczajać. Tu mamy, słuchajcie, pięć dyszek. Super, bardzo się cieszę. Tutaj mamy piąteczkę, czyli pięćdziesiąt pięć i trzy zwrociki generalnie, tak? Czyli plus piętnaście, czyli sześćdziesiąt pięć złotych. Czyli ja dzisiaj nie wydałam na zdrapeczki nic, a mam sześćdziesiąt pięć do przodu, ale muszę siostrze dać cztery dyszki, jak dobrze policzyłam, tak?
Tak.
Czyli tak jestem dwadzieścia pięć do przodu. Uhu.
Tak, a ja mam dziesięć, czyli razem jest siedemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt, także pięć złotych tylko w plecy. Jest super wynik.
Dzięki, kochani, że trzymacie tak mocno za mnie kciuki, że we mnie wierzycie.
Tak. Pamiętajcie o łapkach w górę. Buziaki, pa!
Do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!